Otwieram malutki zawór, aby opuścić resztkę ciśnienia.
Zapraszam do obejrzenia filmu instruktażowego o tym, jak samemu wykonać pistolet do rozlewu piwa z części dostępnych w każdym sklepie z materiałami instalacyjnymi.
Coś to się nie tak dzieje.
Listę potrzebnych elementów znajdziecie w opisie filmu.
Pomału, później spuść szybko. I pływ. I tak się czasami zdarza właśnie.
Tu widzicie te kilka sztuk, z którymi coś poszło nie tak.
Zamykamy, zamykamy, opuszczamy.
Jednak zdecydowaną większość udało się rozlać z sukcesem. Zaczynam od przygotowania tulejki o średnicy trzynastu milimetrów, która będzie miała za zadanie wypełnienie szczeliny pomiędzy rurką dziesięć milimetrów a mufą piętnaście milimetrów. Użyłem do tego celu elementu zaworu Danfos. Element obrabiany nakręciłem na kawałek śruby Fi osiem dla łatwej obróbki. Po chwili szlifowania uzyskuję żądaną średnicę. Następnie rozwiercam wewnętrzną średnicę wiertłem dziesięć milimetrów i wypełnienie gotowe. Przed lutowaniem każdą powierzchnię lutowaną należy oczyścić oraz pokryć pastą lutowniczą. Na rurkę dziesięć milimetrów kolejno nakładam przygotowaną tulejkę, kawałek rurki piętnaście milimetrów, a wszystko to osadzam w nyplu jedna druga cala.
Element sugeruję nagrzać palnikiem około dwudziestu sekund i następnie wtopić w niego niewielką ilość cyny. Ewentualny naddatek cyny szlifuję na drobnym papierze i rozwiercam. Powierzchnie powinny być bez zadziorów i możliwie jak najgładsze. Oczyszczam element. Drugim i ostatnim elementem do lutowania jest ten znajdujący się w dolnej części pistoletu, który przy rozlewie wtykamy w butelkę. Jest to mufka złączka do lutowania piętnaście milimetrów na jedna druga cala gwint wewnętrzny, a do niej wlutowany trzydziestomilimetrowy odcinek rurki piętnastomilimetrowej. Tak wygląda pistolet przed złożeniem. Kolejno łączę elementy, używając taśmy teflonowej. Trójnik wkręcam w przygotowany nypel z rurką.
Tutaj mam już przedłużkę pięćdziesiąt milimetrów przykręconą do trójnika. Następnie nakręcam na nią kolejny, taki sam trójnik. Upewniam się, że zaworek do odgazowywania będzie ukierunkowany do dołu pistoletu. I od razu zaworek ten uszczelniam i wkręcam. Jest to zawór taki sam, jaki używa się do odpowietrzania kaloryferów. Do montażu w naszym pistolecie konieczne więc będzie zastosowanie redukcji jedna druga do jedna czwarta cala. Następny jest nypel jedna druga cala, do którego montuję wcześniej zlutowaną końcówkę. Jest to mufka złączka do lutowania piętnaście milimetrów na jedna druga cala gwint wewnętrzny, a do niej wlutowany trzydziestomilimetrowy odcinek rurki piętnastomilimetrowej, na którą nakładam odpowiedniej średnicy kawałek wężyka silikonowego, dzięki któremu zachowam szczelność podczas rozlewu. Górna część pistoletu to kolejno z obu stron nypel jedna druga cala, zawór jedna druga cala i John Guest końcówka jedna druga cala gwint zewnętrzny do szybkozłączka trzy ósme cala.
Cały pistolet przed pierwszym użyciem sterylizuję w roztworze Oxy. Koszt elementów potrzebnych do wykonania pistoletu to około stu czterdziestu pięciu złotych, nie wliczając do cyny, gazu i topnika.